Ty grasz w tę grę, to jest całe twoje życie i ty dalej, ja ci dalej mogę robić perczek. To jest...
Tańczycie jakieś karnetówki.
Nie wiem.
No daj go to, a ja.
No to wasz kolega, nie nasz. My wszyscy mamy. Nie moja wina, że wasz kolega jest na tak dorobiony.
No twój kolega jest upośledzony, nie ja.
Jak mam... Nie wiem.
Jak on przez 2 minuty płakał, że chce 3 na 3 i teraz kurwa nie potrafi gotowości dać. Bo go stary przyszedł bić za to, co powiedział.
Witam, witam. O Boże. Czekaj, czekaj, czekaj. Co? Ale co mam? Ale co mam? Nie mam os! O co ci chodzi? Przestań! Dobra, jestem. Przypał jest, bo ogólnie mamy gniazdo os obok pokoju i osy wchodzą do domu, więc jest przypał mały. Co gramy w Fortnite jakieś przypał, czy jakieś kidosy wyzywały, że chcą, no to poszliśmy robić. Kurwa, chłopie. <clears throat> No powiem wam. Gram sobie rano. Pojechałem sobie do sklepu, wróciłem. Przyjeżdżam, odpalam Fortnite. Gram. A tu chłopie, obracam się, a tu rój os jest, co nie?
Nie cił.
Mówię, że tragedia. Co?
120 FPS-ów.
Jak on człowieku w Allegro wpisuje komputer gaming Fortnite. Gramy default, default dajcie. Żony, default. O kurwa, stary go zaczął bić, co się dzieje?
Zamknij ryja!
Ale ty wiesz, że ja mam tego klipa i on sobie będzie na TikToku latał jakiś dzieciak, lat 10, Fortnite jest od niego starszy i drze mordę do mikrofonu.
Zamknij ryja!
Wy tego nie rozumiecie, że mam klipa.
XD.
Będziesz gwiazdą TikToka.
Ciekawe, kto to tak ten trze tą mordę.
Wpisz sobie w TikTok odbyt i tam będziesz później mogłeś napisać, że to ja drę mordę.
Bo to nie ja, po co ty chcesz?
Co tam, kolego? Co tam emotkę przez całe życie tańczysz?
Jak człowieku, jak ta emotka wychodziła do gry, to ty miałeś 3 lata.
Jak ty musiał stary chłopaków w Fortnite'a grać, a ty mi mówiłeś, co robić.
Jak ty grasz na koncie starego.
No, kolega się jeden obsrał.
Dobra, no idźcie do tych teamów, dzieciaku.
No idźcie, idiot. Czemu mam tą pompę?
Właśnie, kurwa.
Ty, pompy nie mam w ogóle. Ja bez pompy gram.
Jak on człowieku na tripla nie umie. Napierdziela, ile jeszcze kraka ma.
Jak tam?
Kraka mają już zdjęcia.
Serio, ja poszedłem po odkurzacz i już mają kraka? Przecież to są jakieś tragiczne boty.
50. No.
Stary, ja gram bez pompy.
Jezu, czemu my gramy na kombaty?
Stary, ja gram bez pompy. Bo miałem automatyczną.
Jezu, ten kombat to nie bije nic. Boże, jakie boty. Ma normalną pompę? Ma.
Kurwa. Przyjdźcie do mnie, bo ja pompy nie mam.
Debilu, jak my nawet nie wiemy, że ty się bijesz. Zabiliśmy gościa, naszą pompę, wszystko. Tylko że ty kurwa do gościa poszedłeś gdzieś głównym.
Zero info dajesz.
Jak nie daję, jak mówię.
Kiedy?
Serio? Pompa mnie nie pompi. Dobra. Dobra.
Ale gówno mnie zabiję go na.
Spokojnie, spokojnie. Jezu, on sam ich robi. Czy są jakieś kidosy? Witam was widzowie dalej. Dobra, utkaj się. To jakieś kidosiki, on sam ich porobił. Gościu w 3 miesiące w grę nie gra.
Dynia, ty masz streama?
Mam. Chłopie, to muszę aż taką debilozę muszę uwiecznić.
Czemu mam automatic pompę?
No bo kurwa, tak to działa.
A ja chłopie mam...
50.
Ja się zabudowuję ogólnie. Ui.
Krak, 150, 150. Dawaj go.
Boż.
Napierdzielaj, Leso. Tańcz.
Zabiłem. Daj zwykłą pompę.
Weźcie mi pomóżcie, bo ja na tego kombata gram.
Thanks. Mam gówno jest jakimś.
Zagramy jakieś mapy. Czekaj to.
Kraka ma. No ja zrobię drugą grę z rzędu 1v2.
1v1. Pompo.
20.
Nie wiem. Gościu taki ma.
MTB.
Byłem normal pompą.
Kolego, się bić trzeba. Dobra, sobie boksa zrobię, no i co? Ach, kurwa, dynia.
A, jestem. Co się dzieje? Panowie, co się stało?
Wymień.
Nie wywalaj tej pompy, bo nie będziesz miał zwykłej, rozumiesz? Johnny, i do ciebie to nie dotarło jeszcze.
On jest niedorobem.
Jak ty, kurwa, Johnny, mogłeś grać w jednym teamie z naszymi przeciwnikami.
Jezu. Ale nie, ten kombat w ogóle mnie tak już...
Czy?
On ma normal pump.
Nie, tamte są już normalne.
Ma 1 HP! Dead. No kurwa, i co, dzieciaku?
Nice. Ma normalną pompę przynajmniej?
Idź do Johnny'ego, bo on sobie nie radzi. No ma.
Dobra.
Znaczy mam normalną pompę?
Idź do Johnny'ego szybko.
Nie.
Tu wszystkie są nienormalne.
Gościu na mnie krak ma.
1 HP. No i kurwa, co, dzieciaku?
Nice, nice.
No nie wiem. Znowu was dwóch solo zabijam.
Nie no. Mocni, mocni zawodnicy.